Najprostszy gitarowy riff, który zagrasz jednym palcem. Mówię o Seven Nation Army. Składa się on z tylko i wyłącznie trzech, trzech fragmentów. Pierwszy. Na pewno każdemu nam znany. Siódmy próg dwa razy. Dziesiąty. Znów siódmy. Piąty. Trzeci. Całość brzmi tak. Drugi fragment. Mamy prawie tak samo. Dwa razy siedem, raz dziesięć, znowu siedem, pięć, trzy, wracamy na pięć. I ostatni fragment. Tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I wracamy do poprzedniego grania. Całość brzmi tak. E, nie musicie... Ten segment, pierwszy segment gracie trzeci, trzy razy. No i tak dalej. Potem gracie drugi. No i potem gracie ten ostatni. Przytłumiacie sobie tutaj. No i wracacie do poprzedniego grania. Tylko że pamiętajcie, że dopiero, że musicie sobie to zagrać wraz na słuchawkach, żebyście wiedzieli, kiedy jest ten moment tego przejścia. No i całość brzmi tak. Jest to jeden z moich ulubionych riffów. Jak zwykle miał być, krót, miał być krótki odcinek, a wyszło dwie minuty. Trzymajcie się. Pamiętajcie. W sumie nie wiem o czym, żeby oglądać moje filmiki, jeśli chcecie się nauczyć jakichś fajnych riffów. I tyle. Spodziewajcie się serii takiej nauki riffów.